Baran, dzień dobry. Komunikat dla Państwa spod znaku barana. No tu i teraz. Odkrycie. U barana jest jakieś odkrycie. Dowiedzenie się czegoś. Dowiadywanie się na temat czegoś. Ponieważ baran pokazuje się jako osoba, która czegoś nie wie. Są utajone pewne sprawy lub być może jedna, ale mocna. I powoduje, ta niewiedza powoduje niepokój wewnętrzny u barana. Po prostu baran musi się czegoś dowiedzieć, ale na zasadzie, że baranowi jest coś należne. Coś równa się informacja. Coś baranowi ktoś powinien powiedzieć w ten sposób. Odpocznij. Tak jakby baran tutaj potrzebował odpoczynku. Nieświadomość czegoś. Baran ma nadzieję na zrealizowanie czegoś, natomiast nie zna jakichś detali lub ktoś baranowi nie chce czegoś powiedzieć. A zatem wewnętrzny niepokój barana. Pokazuje mi się sytuacja zawodowa, kontrakt. Żeby baran pogodził się z tym, że nie otrzyma jakiejś zgody, nie podpisze kontraktu czy jakiejś umowy.
Bo tutaj nic z tego nie będzie. Jeżeli Państwo mieli tego rodzaju sprawę, aha, baran tutaj czeka na odpowiedź w sprawie pracy. I tutaj jest pokazana sprawa, żeby baran się nie denerwował. Z tego względu, powiem Państwu bezpośrednio, że tutaj nie zostali Państwo wybrani do tej pracy, czy na to stanowisko. A widzę, że Państwu zależało na tym, na tej posadzie, na tym kontrahencie, na zawiązaniu umowy z daną firmą, spółką. Ale nawet jeżeli tutaj nie było informacji zwrotnej, nie było tego telefonu, niestety, że no, nic z tego nie wyjdzie, to nawet jest pokazane, że nawet się nie odezwą. Nawet nie będzie tej informacji. Tak więc niestety tutaj baran nie został wybrany na to stanowisko, plus jeszcze może się nie doczekać tej informacji zwrotnej. Więc jeżeli Państwo się zastanawiali, nie wydaje mi się, żeby zadzwonili. A <clears throat> tutaj mam informację pokazaną, żeby baran chwilę ochłonął od tego, od tej sytuacji i zastanowił się, w jaki sposób może coś nowego stworzyć, być może coś na własną rękę nawet. Tak, jest tu zalecenie dla barana. Dosłownie odpocznij od tego. Zakończ to, nie myśl o tym, poukładaj sobie w głowie, bo tutaj ja wiem, że to łatwo się mówi, bo widzę, że tu była sprawa bardzo dla barana ważna. Niestety tutaj nie udało się. Tym razem się nie udało. Więc teraz, żeby baran się skupił na pogodzeniu się z tym, Bo tutaj pokazał mi się hak w takim sensie, że tę samą sprawę można rozegrać inaczej. Z innego punktu widzenia, biorąc pod uwagę inne aspekty, inne dane. O, tak, inne możliwości. I pokazał się sam baran, który tutaj działa. Co jest pomiędzy tym? Konsultacja z jakimś specjalistą, doradcą zawodowym. Pokazuje mi się doradca zawodowy, który ma za sobą całą paletę innych możliwości, które baran mógłby wykorzystać. Także proszę się nie łamać, tutaj jest szansa, zawsze jest. Proszę się nie łamać. Tym razem się nie udało, natomiast teraz jest kontakt z doradcą zawodowym, to może być kobieta, ale ona ma tutaj jakieś inne oferty dla Państwa. I mogą Państwo usłyszeć od tej osoby jakiś pomysł dość kontrowersyjny wręcz, lub taki, w którym lub taki, gdzie Państwo zareagują niecodziennie, ale wychodzi na to, że tu wyjdzie ta zasada, że niekonwencjonalne pomysły wyjdą, że okażą się najlepsze. Będzie tutaj, jeżeli Państwo się skontaktują z tą osobą, z doradcą zawodowym, pokazuje się dość ciekawa oferta, aczkolwiek na początku może być niezbyt pozytywna reakcja, ale wydaje się być, że ta oferta będzie całkiem, całkiem niezła, warta przyjrzenia się. Tylko teraz tutaj baran będzie musiał się zastanowić, co z tym zrobić. Naprawdę, może być taka reakcja, proszę się tego spodziewać, że będzie reakcja Że to uderzy w Państwa emocje i Państwo się poczują niekomfortowo, słysząc alternatywę. W jaki sposób tutaj mogą Państwo coś zrealizować, na czym Państwu zależy. I może to przejść na życie rodzinne, czyli po prostu Państwo mogą dosłownie wyżywać się emocjonalnie na rodzinie, ale tu chodzi o to, że to z Państwa tak wychodzi, ponieważ tu Państwu na czymś zależy, nie udało się, tu jest jakaś alternatywa. Państwo się wahają, sami nie wiedzą, są pogubieni, nie wiedzą, jak zdecydować. Sama ta propozycja nie do końca by się wpasowała w Państwa gusta. To wszystko się łączy i to może przejść tak emocjonalnie na rodzinę po prostu, że dosłownie obciążanie najbliższych członków rodziny swoim żalem i swoją sytuacją, że poukładało się niezbyt kolorowo, ale to też tutaj wymagane by było zrozumienie, bo to jest naturalna sprawa, bo Państwo też muszą dojść do tej równowagi. Na przykład mówiąc o tym, czy żaląc się, to jest naturalne. Ja tylko podkreślam, że taka sytuacja może się zdarzyć, wcale nie musi, bo Państwo mogą to powstrzymać. Tak jest. I to jest dokładnie to, o czym teraz Państwu mówię. To jest naturalny stan i naturalny proces. Oczyszcza się w ten sposób umysł, bo Państwo słowem, mówiąc o tym, oczyszczają się, poruszają ten temat. Tego rodzaju podpowiedź dla Państwa. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.